W gminie Lisia Góra znów będzie się działo. W ubiegłym roku gmina była bardzo aktywna w kwestii wydarzeń kulturalnych, rozrywkowych czy sportowych.
Rozpoczęliśmy już takim pokazem husarii, husarii konnej na stadninie koni, ale tych imprez będzie całe mnóstwo. drugiego, trzeciego lipca dwudniowy zlot samochodów zabytkowych z niedzielnym jakby no tym kluczowym momentem, czyli przejazdem po całej gminie. Spodziewamy się grubo ponad stu pojazdów. Oprócz tego oczywiście końcówką czerwca Puchar Wójta, to jest taka impreza cykliczna, ale później w lipcu na stadninie koni Roleski Ranch impreza międzynarodowa, Mistrzostwa Europy. Będą informacje, na pewno szerzej będziemy o tym informować. Takie imprezy, a no właściwie nie było jeszcze na, na terenie gminy. Końcówka lipca to jest turniej polonijny, piłkarski turniej juniorów we współpracy z klubem parafią Lisia Góra w Chicago organizowany. A później sierpień to początek sierpnia, duża impreza, a taki chcemy zrobić piknik bezpieczeństwa. Chcemy promować bezpieczeństwo ruchu drogowego, bezpieczeństwo pożarowe, a ten piknik całodzienny, właściwie popołudniowy będzie, no, finałem tego pikniku będzie koncert no, znanego, dużego polskiego zespołu. Nie chcę jeszcze zdradzać jakiego, bo umowy nie są do końca podpisane. I później dożynki, dwudziestego pierwszego sierpnia, tym razem robimy w sierpniu, robimy wcześniej. No z uwagi jakby na wnioski, na głosy mieszkańców, że we wrześniu często pogoda już jest gorsza, jest chłodniej, wcześniej robi się ciemno, także wrzesień dożynki. Myślę, że zrobimy je znowu w takiej konwencji kabaretowej, tak jak poprzedniego roku bardzo chwalili mieszkańcy ten pomysł, więc idziemy tym torem.
W Lisiej Górze tu na scenie stoją sobie dwa jelenie.
Bardzo dobre! Bardzo dobre!
Pierwszy weekend września, dwudniowy rajd samochodów terenowych, kolejna runda Pucharu Polski, tych mistrzostw, druga na, na, na terenie naszej gminy. W tamtym roku cieszyła się ogromnym powodzeniem, popularnością, więc znowu zobaczymy profesjonalne samochody terenowe, które będą ścigać się po, po naszych drogach, po, po, po torze, który będzie zorganizowany na terenie gminy. A, i pewnie jeszcze na zakończenie gdzieś tam we wrześniu w Rag Race, na dziś data nieustalona. Także no, poza mniejszymi imprezami, o których już tu nawet nie wspominam, to te większe tak się prezentują. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
W ubiegłym roku różnego typu wydarzenia na terenie gminy Lisia Góra cieszyły się bardzo dużą popularnością i gromadziły spore liczby uczestników. Przypomnijmy, że wystąpili między innymi Carpe Diem z Szymonem Wydrą, a także kabaret Cezarego Żaka i Artura Barcisia. Mieszkańcy mogli podziwiać także pokaz strongmanów i samego Mariusza Pudzianowskiego. Władze gminy zapewniają, że i w tym roku atrakcji nie zabraknie.